Cześć, tu Bartek z A M Z Team Pro. W dzisiejszym odcinku Biblia Amazon Jak to działa poruszymy sobie temat wideo jako narzędzie sprzedażowe na Amazon. Zapraszam. Jaka jest rola wideo w sprzedaży online? Otóż jeżeli chodzi o wideo na Amazonie, to dają one nam możliwość zwiększenia konwersji, czyli na każdą ilość ludzi, którzy wejdą na wasz produkt, zwiększenie świadomości, czym jest dany produkt i doprowadzenia do tego, że klient go zakupi. Przejdźmy na mój ekran. Jak widzicie, mamy tutaj video type, czyli kilka rodzajów w tym wypadku wideo, czyli reklam, które możemy wrzucić na Amazon. Jak widzicie, mamy tutaj product overview, unboxing, how to, setup, troubleshooting, brand story i other. Tak naprawdę, jeżeli przygotowujemy swój produkt, to musimy mieć pomysł, co my tak naprawdę w ramach tego wideo chcemy pokazać. Mam tutaj kilka przykładów, e, różnego rodzaju wideo produktowego, tak jak na przykład mm, ta myszka Klim Blaze posiada tutaj krótką informację charakterystyczną dla tego produktu, czyli innymi słowy, to jest właśnie taki product overview. Pokazuje nam najlepsze elementy, najlepsze U S P tego produktu, czyli co można byłoby sprzedać, co jest najważniejszymi cechami sprzedażowymi danego produktu, a także pokazuje nas, nam sam produkt, e, w-, od najlepszej strony, tak? Reklama generalnie ma służyć temu, żeby zachęcić klienta do tego, aby zakupił dany produkt. Ale to nie zawsze jedyny sposób na to, żebyśmy zachęcili danego klienta do zakupu. Możemy też zrobić unboxing, czyli w sytuacji, w której sprzedajemy produkty, które posiadają dużą ilość części na przykład, albo te części mogą być pewnego rodzaju U S P, czyli takim funkcją, taką cechą, która może spowodować, że dany produkt zakupimy, czyli mamy zestawy różnego rodzaju produktów na przykład w danej kategorii i możemy dodać tam dodatkowe rzeczy, to musimy wtedy pokazać, co jest w opakowaniu, tak? Jeżeli sprzedajemy w cudzysłowie klocki, no to jeżeli mamy standardowo klocków tam pięćdziesiąt, a u nas tych klocków będziemy mieli pięćdziesiąt pięć, to w ramach unboxingu możemy również pokazać, że tych klocków będzie tam więcej. How to, czyli w jaki sposób użyć danego produktu. Bardzo fajne przy produktach na przykład, e, wycieczkowych, takich hitchhiking albo, e, jakiegoś rodzaju namiotów, jak się to rozkłada, jakie to ma dodatkowe funkcje, w jaki sposób to działa. Setup, czyli us-, ułożenie tego. Bardzo często, jeżeli chodzi o produkty elektroniczne, jeżeli chodzi o taką elektronikę użytkową, klawiatury, myszki, e, kamery, różnego rodzaju tego typu produkty, to tego typu setup jest dla nas bardzo wygodny, bo pokazuje na przykład oprogramowanie do myszki, oprogramowanie do klawiatury czy do słuchawek oraz tego, w jaki sposób musimy to skonfigurować, żeby najlepiej działało z naszym urządzeniem. Troubleshooting. Jeżeli znacie swój produkt i wiecie, jakie problemy klienci mają najczęściej z jego użytkowaniem, to taki troubleshooting, czyli taki Q and A, jest najlepszym sposobem na to, żeby pokazać, jak użytkować ten produkt, żeby go nie popsuć, żeby spełniał w stu procentach swoje zadanie. E, więc też możemy to pokazać w ramach właśnie, e, takiego filmu. Często na przykład jeżeli chodzi o poduchy na palety, które też mamy okazję sprzedawać na naszym własnym koncie, jest tak, że ludzie nie wiedzą, w jaki sposób mają je przechowywać, więc pokazanie tego, w jaki sposób na przykład chociażby woda wysycha, czy w jaki sposób woda się odbija od tego materiału, może pokazać, na co klient ewentualnie może liczyć. Lub też jeżeli na przykład po pół roku albo po sezonie zmieni się tam lekko barwa materiału, to również można to pokazać w ramach takiego troubleshooting i najzwyczajniej w świecie klient będzie wiedział, czego może się spodziewać. Brand story to też przedstawienie historii danego produktu, historii danej marki w taki sposób, że pokazujemy bardzo często całą gamę produktową danej marki i przedstawiamy historię jej powstania. Często takie sytuacje mają miejsce w markach premium, e, na przykład marka Dyson, aczkolwiek nie na Amazonie, tylko w opakowaniu, kiedy się dostajemy do produktu, ma właśnie tego typu brand story, które powoduje, że lepiej zapoznajemy się z marką i rozumiemy, w jaki sposób ona powstała. Przedstawienie tego w wartości wideo na Amazonie też daje fajną wartość dla klienta i pokazuje, że za marką stoi coś więcej niż tylko i wyłącznie chęć jej sprzedaży. Tylko realnie rozwiązuje ona różnego rodzaju problemy. I other, czyli takie, e, kategorie filmów, które nie zmieściły się w tych. Mogą być to najzwyczajniej w świecie filmy influencerskie, w których to influencerzy otwierają te produkty albo zostawiają różnego rodzaju recenzje i tak dalej, i tak dalej. Zasady publikowania treści na Amazonie. Przejdziemy sobie teraz do tego tematu. Jak widzicie na moim ekranie, jesteśmy w miejscu, w którym to widzimy, w jaki sposób sprzedawcy dodają wideo na platformę Amazon. Jak widzicie, żeby wrzucić wideo na platformę Amazon, musicie posiadać wideo co najmniej czterysta osiemdziesiąt p lub wyższej rozdzielczości. Musi być to wideo w rozszerzeniu M P cztery albo M O V i musi mieć to wideo mniej niż pięć gigabajtów. I to tyle. To nie jest bardzo duże wymaganie od tej platformy. Natomiast poza tym, co jeszcze możemy umieścić? Możemy tutaj umieścić tytuł, który będzie bardzo istotny w kontekście S E O Amazonu i S E O Google'a, o którym powiemy później. Musimy wybrać tutaj, do jakiego produktu, do jakiego A S I N-u dodamy wideo. Możemy też dodawać te wideo do całej wariacji produktowej, co spowoduje, że jest nam po prostu wygodniej. Jeżeli chodzi o opcję non-brand, no to musimy tutaj dodać to pojedynczo dla każdego A S I N-u. Następnie wybieramy sobie typ wideo, o którym powiedziałem Wam już wcześniej, z jaką marką jest to powiązane, jaki jest język danego wideo, no i ewentualną miniaturkę, jak na YouTubie.
No i tyle. Wrzucamy to, Amazon to weryfikuje i następnie będzie to widoczne w różnych miejscach na Amazonie. Teraz pokażę Wam, w jakich miejscach jako kupujący najczęściej widzicie te wideo. Weźmy sobie tutaj przykład zwykłej, pustej strony w ramach e, karty incognito i wyjdźmy sobie z jakimś pomysłem na słowo kluczowe. Zacznijmy sobie od Gaming Mouse. No, jest to wygodna, najczęściej bardzo dużo wideo jest, jeżeli chodzi o elektronikę. No i teraz chcę Wam pokazać, w których miejscach możecie zobaczyć te wideo, które stworzyliście. Podstawowym takim miejscem po wpisaniu słowa kluczowego jest środek strony. Bardzo często na środku strony, tak jak chociażby w tym wypadku, możecie zobaczyć wideo powiązane z danym słowem kluczowym. Tutaj, jak widzicie, mamy do czynienia z mousepadem, czyli z podkładką pod myszkę, która to pokazuje się na słowo kluczowe Gaming Mouse. I tutaj, jak widzicie, jest to reklama. Reklama, która pokazuje, pokazuje taki product overview, multum wariacji danego produktu oraz to, w jaki sposób ten produkt wygląda w środowisku. I musicie sobie zdawać sprawę z jednej rzeczy. Jeżeli tworzycie wideo albo jeżeli je oglądacie, to z automatu Amazon nie ma włączonego dźwięku na tym produkcie, na tym, na tej reklamie. Jeżeli klikniemy sobie tutaj we włączenie tego dźwięku, to dopiero wtedy nam pojawi się ta dodatkowy czynnik, jakim jest muzyka, jakim są słowa i tak dalej, i tak dalej. Dlatego jeżeli przygotowujemy reklamę, jeżeli ją oglądamy, to tak jak czy przeglądacie TikToka, czy przeglądacie Reelsy, czy Shortsy, to bardzo często pojawiają się w miniaturkach, czy też w całych wideo podpisy. To, co jest mówione, tekst pisany. Dlatego też, żebyśmy mogli zapoznać się z tym wideo, niekoniecznie z dźwiękiem. To jest jedno z tych miejsc. Drugim z tych miejsc jest każdy jeden produkt. Czyli jeżeli wchodzimy sobie w produkt, to pod produktem w ramach zdjęć możemy umieścić wideo. To wideo jest o tyle istotne, no że tak jak wam wcześniej wspominałem, może ono, może ono być zastosowane do różnego rodzaju e, kwestii. Tak jak mówiłem, troubleshooting, pokazanie, jak używać tego produktu, jak go ustawić i tak dalej, i tak dalej, jak go skonfigurować. Ale to nie wszystko. Wideo produktowe też bardzo często pojawiają się w A plus contencie, ale też pod samym produktem. Tak jak tutaj widzicie, jeżeli jakakolwiek inna marka, która wyświetla się w tej kategorii, ma swoje wideo, to w ramach marketingu, tak jak tutaj widzicie Get Sponsored, może wyświetlić swoje własne produkty i wideo do nich. Tylko tutaj znowu jest pewne obostrzenie. Jeżeli sprzedawca zainwestował duże pieniądze w to, żeby ten marketing się wyświetlił na tak zwanym topie, czyli w tym wypadku od lewej strony, to z automatu produkt, który jest z lewej strony, będzie miał uruchomione to wideo. Jeżeli będę chciał uruchomić inny produkt, to muszę już tutaj wykonać pewnego rodzaju czynność i kliknąć w ten produkt. I jak widzicie, to, że kliknę w inny produkt, automatycznie wyłączy mi pozostałe reklamy.
Jeżeli chodzi o miejsca, w których zobaczycie to wideo, to tutaj takim miejscem może być jeszcze również baner reklamowy na topie. To jest nowa funkcja, jeszcze niewielu sprzedawców z niej korzysta, natomiast jest taka opcja, żeby to wideo pojawiło się dokładnie w tym miejscu. Kolejna sytuacja to kategorie, w których tego wideo nie ma zdecydowanie dużo. E, kategorie ofisowe, kategorie mm, biurowe, industrialne i tak dalej, i tak dalej. Teraz pokażę Wam przykład właśnie takiej kategorii industrialnej, z której e, my często korzystamy, w której to sprzedajemy, która to posiada w swoim e, portfolio chociażby folię stretch. I te folie stretch, kiedy wejdziemy sobie na przykładową folię, która to posiada wideo, to możemy zobaczyć również tutaj takie, taką zakładkę filmy wideo dla danego produktu. Czyli jeżeli mamy wgrane dla danej marki e, wideo, czyli dodaliśmy w tym widoku, w który wcześniej Wam pokazywałem, wideo produktowe dla różnych asinów i te asiny są wszystkie w ramach jednej marki. Asiny, tak jak Wam wcześniej wspominałem, są to numery katalogowe każdego jednego produktu w ramach Amazonu, to te wideo pojawią się właśnie w tej sferze, w tej strefie, no i będziemy mogli sobie również je oglądnąć, a także przejść do konkretnego produktu, który to wpisuje się w całą tą gamę produktową. No i dodatkową taką bardzo fajną kwestią jest to, że jeżeli, tak jak w tym wypadku, inne marki mają swoją reklamę, to z automatu będą wyświetlały się pod moim produktem, natomiast kiedy ja wejdę w ich produkt, to moje wideo bardzo często mogą wyświetlać się pod ich, e, pod ich produktem. I tutaj jest bardzo ważna jedna rzecz, że to, co się tutaj znajduje, mimo że widzicie, że to jest gesponsor, czyli sponsorowane, bardzo często pojawia się tutaj za darmo, więc bardzo warto jest posiadać film wideo na swoim produkcie, ponieważ on z automatu będzie pokazywał się na innych produktach twojej kategorii i będzie powodował, że ruch z tamtych produktów będzie miał szansę na to, żeby przenieść się do waszego produktu i skonwertować do sprzedaży. W jaki sposób wideo wpływają na konwersję i zaangażowanie klienta? Z danych, które podaje nam Amazon, wideo produktowe, które pojawi się na samym produkcie, zwiększa konwersję danego katalogu o minimum jeden procent. Więc jest to bardzo znacząca wartość. Jeżeli macie produkt, na który wchodzi sto osób, to zwiększenie tej konwersji o jeden procent zwiększy Wam potencjał na sprzedaż o kolejną jedną sztukę. W bardzo wielu wypadkach też to wideo doprowadzają do tego, że macie zmniejszoną ilość zwrotów o bardzo duże wartości, ponieważ tłumacząc w ramach wideo sposób użytkowania danego produktu, Zabieracie klientom z ręki argument w postaci ja nie wiedziałem, jak się z tego korzysta, to nie działa, to nie spełnia moich oczekiwań. Wystarczy nagranie takiego filmu, nawet w warunkach domowych, nawet w warunkach biurowych i wrzucenie go na Amazon i przedstawienie temu klientowi, hej, ja jestem prawdziwy, to jest mój produkt, ja go używam w ten sposób i ty używaj go dokładnie w ten sam sposób, żeby spełnił twoje wymagania. Jeżeli chodzi o sens każdego wideo, to jeżeli nagrywacie wideo, to musicie mieć w tym jakiś cel. Jakie mogą być cele wasze nagrania danego wideo? Jeżeli chodzi o sam Amazon, to Amazon wychodzi wam yy, naprzeciw i daje pewnego rodzaju bardzo fajne narzędzie. W ramach Amazon Ads zakładki Creative Tool macie coś takiego, co się nazywa Video Builder. Ten Video Builder jest w stanie wam zbudować reklamę, taką krótką, bardzo prostą, nawet na bazie zdjęć, które posiadacie do produktu. Może wam zrobić taki slideshow, który możecie dopieścić pewnego rodzaju tekstem, który spowoduje, że chociażby przygotujecie sobie w ten sposób Q and A, albo właśnie taki troubleshooting, albo setup, który spowoduje, że automatycznie ten klient będzie w stanie wiedzieć, w jakiej kolejności złożyć wasz produkt, tak żeby działał on najlepiej, tak żeby działał on najsprawniej. E, I możecie to zrobić naprawdę bardzo niskim kosztem, tak naprawdę posiadając zdjęcia albo infografiki, które i tak przygotowaliście już do tego produktu, a dodawanie tego wideo spowoduje, że tak jak wspomniałem wcześniej, będziecie mieli zwiększoną tą konwersję nawet o jeden procent. Jak mierzyć skuteczność, e, tych reklam? Jeżeli chodzi o skuteczność reklam, to jeżeli jesteście sprzedawcą, to możecie sobie wejść w zakładkę Katalog, Upload and Manage Videos i tutaj w ramach tego możecie sobie zobaczyć, kiedy dany film został opublikowany, z jaką marką on został połączony i ile ewentualnie ma on oglądnięć i jaki procent danego wideo został oglądnięty. E, I na bazie tego możecie dojść do wniosku, jakie informacje i w którym miejscu, e, waszego wideo powinny się znaleźć, bo skoro macie bardzo istotne informacje pod koniec filmu, a średnia wartość oglądnięcia waszego wideo wynosi pięćdziesiąt procent albo czterdzieści procent, no to możecie się domyśleć, że bardzo niewielu klientów dociera do tego momentu i bardzo często ten przekaz z waszej strony jest ucinany, a ta informacja, którą chcieliście dać klientowi, nie zostaje odebrana. Chcę wam pokazać pewnego rodzaju case study, e, marki, którą bardzo lubię, która radzi sobie świetnie na Amazonie kropka com. E, jest to marka Nerf. E, marka Nerf, jak pewnie wielu z was wie, szczególnie tych, którzy posiadają dzieci, są to pistolety na strzałki. E, marka Nerf, jeżeli chodzi o Amazon amerykański, radzi sobie świetnie i wie dokładnie, co robi. W ramach każdego słowa kluczowego znajduje się tam wideo produktowe, a na większości produktów, e, również posiadamy wideo odnośnie użycia danego produktu. I tutaj możecie sobie zobaczyć, jak na Amazonie kropka com mamy pod produktem aż sześć wideo. Ze względu na to, że w wielu wypadkach to właśnie te wideo, które tutaj są, sprzedają dany produkt. Podstawowe wideo, jakie widzicie, jest bardzo krótkie. Jest to wideo pokazujące użycie danego produktu w na rodzinnym spotkaniu, na świętach i tak dalej, i tak dalej. I że jest to produkt, który tak naprawdę może dotrzeć do każdego. Czy jesteś młody, czy stary, czy jesteś kobietą, czy mężczyzną, e, czy lubisz się bawić, czy też nie, ten produkt będzie dla ciebie, ponieważ wytwarza on po prostu uśmiech i zadowolenie. Kolejnym wideo jest, w jaki sposób ten produkt przychodzi, jak go złożyć. Kolejnym, w jaki sposób na przykład to działa, w jaki sposób ten produkt może przysporzyć e, różnego rodzaju e, korzyści e, z zakupu, tak jak w tym wypadku mamy tutaj ma- magazynek na wiele strzałek i tak dalej, i tak dalej. Automatycznie odpowiada to wideo na pytania klienta. Hej, a do czego to służy? Hej, a jak to działa? Hej, a czy ja będę z tego zadowolony? Czy warto mi poświęcić moje ciężko zarobione pieniądze na tego typu produkt? Więc bardzo często ważno, warto jest sprawdzać, jakie trendy w waszej kategorii produktowej są już na przykład na Amazonie amerykańskim, a na amazonie kropka com, ponieważ jest to największy rynek i bardzo często wychodzi z wieloma rzeczami przed szereg i możemy z tego skorzystać do tego, żeby sprzedać nasze produkty w krajach Unii Europejskiej lub do tego, żeby się po prostu zainspirować, na co zwracają uwagę nasi konkurenci i co kupują nasi klienci. Warto wspomnieć o tym, że marka Nerf w wielu wypadkach również korzysta z najzwyczajniej w świecie z influencerów, wrzucając wideo pod dany produkt, zgadzają się na to, żeby potem marka również mogła wykorzystać te wideo do tego, żeby spromować dany produkt. Więc tutaj warto jest też zwracać uwagę na to, jakie zdjęcia produktowe wrzucają wasi użytkownicy. Wideo tak naprawdę, jeżeli chodzi o rynek amazonowy, o e-commerce, jest stosunkowo nowe. Jeżeli chodzi o sam Amazon, to jest udostępniona możliwość wrzucania tych wideo, myślę, że od około czterech pięciu lat i jest to stosunkowo z roku na rok coraz bardziej aktualizowane, ulepszane. I jaka jest tego przyszłość? Słuchajcie, ciężko mi będzie to wam pokazać e, z perspektywy, e, z perspektywy komputera, natomiast przyszłością wideo jest coś, co się nazywa augmented reality, czyli rzeczywistość rozszerzona. Możecie zobaczyć, jak wygląda taboret, stół, krzesło, e, łóżko w waszym pomieszczeniu. To jest jedna z przyszłości, które będzie nas bardzo mocno czekały. Już w tym momencie w ramach aplikacji e, Amazon Seller na telefon możecie zrobić trzysta sześćdziesięciostopniowy wizerunek waszego produktu, ale co więcej, możecie zbudować model trzy D, który załadujecie do Amazonu i spowodujecie, że chociażby jeśli sprzedajecie na przykład buty, ktoś będzie mógł wirtualnie przymierzyć te buty na swoje nogi. Może nie do końca sprawdzić ich rozmiar oraz to, w jaki sposób się w nich czuje, ale sprawdzić, jak wygląda na jego nogach i czy jest z tego tytułu zadowolony. Podsumowując, wideo produktowe jest bardzo istotne. Jako że siedemdziesiąt dwa procent wszystkich podróży zakupowych naszych klientów, e, wszystkich osób odwiedzających marketplace odbywa się na mobilu, to jeszcze przedstawię Wam na szybko, jak wygląda wideo na telefonie. Jest ono po pierwsze niepomijalne, po drugie włącza się automatycznie i po trzecie zawiesza wzrok naszego klienta potencjalnie na najdłuższy okres. A jeżeli do tego jeszcze przedstawia pewnego rodzaju wartość dla klienta, to możecie być pewni, że wywoła to funkcję kliknięcia w dany produkt i zainteresowanie się jego zakupem. Więc bardzo ważne jest to, żeby z biegiem czasu, jeżeli nie mamy środków, to pomyśleć o automatycznym tworzeniu takiego wideo za pośrednictwem narzędzi, które udostępnia nam Amazon, a jeżeli mamy na to środki i mamy bardzo fajny, profesjonalny albo jakościowy produkt, produkt, który lubię nazywać produktem premium, to takie wideo produktowe będzie dla nas bardzo istotną kwestią. I bardzo ważne jest to, żeby o nie zadbać i wrzucić na platformę. A przede wszystkim stworzyć, bo można je wykorzystać nie tylko na Amazonie, ale też na wszystkich platformach, na których sprzedajemy. Na dzisiaj serdecznie Wam już dziękuję i zapraszam do kolejnych odcinków serii Biblia Amazon, jak to działa.